Siemanko, witam was w pierwszym odcinku z serii Poradniki y, Android. Mm, pokażę wam dzisiaj, jak zrootować telefon. Wszyscy bez potrzeby, y, bez pomocy kabla U S B oraz komputera. Wystarczy zwykła jedna aplikacja, która ma tylko parę megabajtów, a tak wiele może. I niepotrzebne są jakieś frama, roty, co działają tylko na najlepszych teraz telefonach. Tylko można zrobić roota na najgorszym telefonie. Jednym z najgorszych telefonów z Androidem. dwa, trzy, Android dwa trzy sześć, Android dwa trzy jeden, jednak to jest cztery jeden dwa. Dobrze, wchodzimy w KeyRoot Master. Aplikację, do której jest link w opisie. Czekamy, aż się załaduje i wchodzimy w Management aplikacji. Aplikacji. No. W tej aplikacji możemy przyznać roota yy, aplikacji, bo każdy myśli, co niektórzy myślą na przykład, może tak jak ja kiedyś myślałem, że po prostu yy, te aplikacje to yy, pozwalają nam yy, tylko yy, ten root pozwala nam tylko zmienić wygląd lub Androida. Lecz to jest zupełnie co innego. Root to po prostu przyznanie yy, admi- działalności administratora do telefonu. Możemy używać go na przykład do, tak jak tutaj, robienia filmików na YouTube'a lub po, lub po prostu dla siebie albo dla kolegów. Dobrze, wchodzimy, yy, wchodzimy w to Mojamal, czy jak ja to mówiłem, Majaman aplikacji, czy jakoś tak. Później wchodzimy w błąd aplikacji, czyli wchodzimy, klikamy na którąkolwiek z aplikacji, którą, na której chcemy na przykład nagrywać filmiki. Klikamy Memp Atalkan. No i to wszystko z aplikacją. Dobrze, wstecz, Mulaj root i czekamy, aż załaduje nam się komunikat. Root. Teraz jeszcze czekamy. Niestety trzeba chwilkę poczekać, ponieważ root to nie jest takie małe coś. Jednak szybko to się pobiera. Dobrze, jeśli chcecie mieć roota, to nie klikajcie tego. Może się wydaje, że czerwony to jest zły, ale nie klikajcie battle. Klikajcie te dziwne znaczki czerwone. Klikam czerwony. No i root już, no i rootowanie już skończone. Dzięki za uwagę. Teraz w następnym odcinku pokażę wam, jak nagrywać filmiki na YouTube.
Pomoże nam w tym root, który pokazałem w tym odcinku. Działalności aplikacji, których będziemy używać, będą zależeć właśnie od tego. O, zapomniałem jeszcze, że po tym kliknięciu trzeba czekać. Dobrze, wyskakuje nam The Network Links Failure. Please check. Proszę czekać, ale nie zwracajcie na to uwagi, po prostu wyłączcie aplikację. Dobrze. Mm. Teraz, jak widzimy, moja aplikacja teraz nagrywa, czyli S R Screen Recorder Pro. Trochę kosztowała, ale jest niezawodna do nagrywania filmików i Screen Recorder Pro nie działa nawet na cztery jeden dwa, jak widzicie. Mm. Widzicie? I kiedy wejdziemy w tego Key Root Master, zainstaluje nam się taka aplikacja Perizna na rumach. Wchodzimy w nią i w tej aplikacji możemy, o właśnie, przyznawać y, <clears throat> dostęp roota do poszczególnych aplikacji. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Narka.